Mieliśmy jechać do Elbląga, do szpitala, zapisać się na zabieg, bo akurat wyszło, że wysz- mam przepuklinę. Ja prowadziłem ten samochód, małżonka siedziała z boku. Samochód marki Audi wyprzedzał na podwójnej ciągłej. Autobus jechał przed nami i autobus zaczął hamować, a my za nim. Pokazałem, co wy debile odwalacie. Ich...
Czyli pan tylko tak, taki gest ręką zrobił.
Tak, taki gest ręką zrobiłem, tak.
Nie pokazał pan środkowego palca.
Nie. No i przed Nowym Dworem zatrzymał nas ten sam samochód. I jak nas, nam zajeżdżali drogę, to samo zrobiłem przy bocznej szybie, co wy robicie. Jeszcze nie zdążyłem wysiąść, a już byłem bity po twarzy.
Pan został na siłę wyciągnięty z samochodu.
No tak to można też nazwać. Nawet nie wiedziałem, kto to jest ta pani, ani ten pan. Nie znałem ich.
W poniedziałek w mediach społecznościowych pojawiło się nagranie, które wywołało oburzenie internautów. Oto ze stojącego przy drodze samochodu wyskakuje mężczyzna i bez żadnego wstępu rzuca się na kierowcę w średnim wieku i powala go na ziemię. Post napisała małżonka pobitego, zadając komentującym pytanie, czy znają agresora.
Internauci nie zawiedli i bardzo szybko rozpoznali w napastniku sołtysa Kątów Rybackich, popularnej miejscowości wypoczynkowej na Mierzei Wiślanej.
Kierowcą pojazdu była kobieta, prywatnie życiowa partnerka sołtysa. I to ona chwilę wcześniej miała łamać przepisy, wyprzedzając na podwójnej ciągłej, a potem zajeżdżając drogę poszkodowanemu mężczyźnie.
Została mi twarz nakryta moim kapturem, no i zacząłem być walony po twarzy. Starałem się go odepchnąć i żeśmy się przewrócili.
Ile pan dostał ciosów w głowę?
No około dziesięciu i w tym momencie małżonka wyszła z telefonem, dalej nagrywając tą całą akcję i on jak zobaczył, że jest telefon, tak automatycznie się wycofał.
Myśli pan, że to dlatego właśnie się wycofał?
Tak. No podejrzewam, że jakby małżonka tego nie nagrywała i nie wyszła z tym telefonem, by było jeszcze gorzej.
Człowieku, nie potrafisz jeździć, to wsiadaj i jedź, kobieto, za kierownicę. Ja nie jadę. Zacznijcie się leczyć, nauczcie się jeździć. Nagrałam, jedziemy, jadę na komisariat. Masakra.
Jakie pan ma obrażenia?
No, wybita jedynka lewa, pęknięta proteza dolna, no i siniaki. Chcieliśmy wiedzieć po prostu, kto to zrobił, bo rejestracja, powiedzmy, była z tego okręgu, no to wiadomo, że wszyscy dookoła będą wiedzieli. No, nie wiedzieliśmy, że to tak się rozejdzie, powiedzmy, po całym internecie, a tym bardziej nie wiedzieliśmy, że to jest sołtys Kątów Rybackich.
Zawrzało nie tylko w sieci, ale także w lokalnej społeczności Kątów Rybackich. Rada Sołecka spotkała się z wójtem gminy, by omówić możliwości odwołania awanturniczego sołtysa. Tymczasem sam sołtys podjął pewne kroki, by przedstawić swoją wersję zdarzeń.
Dowiedziałem się o tym od swojego od pani sekretarz i od e, pracownika urzędu, urzędu gminy po prostu pokazali mi filmik. Nie ukrywam, że wcześniej spotkałem na ulicy przed urzędem gminy pana sołtysa, który powiedział, że doszło do trudnego zdarzenia, tak, incydentu, w której padł ofiarą, padł ofiarą e, ataku.
Incydentu? Mhm.
Powiedziałem, że jeśli czujesz się ofiarą, no to obok urzędu jest posterunek, idź na posterunek.
I poszedł.
Trzydziestoośmiolatek sam zgłosił się do nas, do komendy w celu złożenia zawiadomienia, że na nim zostało uszkodzone ciało podczas właśnie szarpaniny.
Czyli, że to on został napadnięty.
Między innymi także on został napadnięty. Przyjęliśmy od niego zawiadomienie w związku z czynnościami, które już wcześniej przeprowadziliśmy i dowodami, to już mieliśmy podstawy do tego, żeby zatrzymać mężczyznę. Mieliśmy dowody na to, że prowodyrem i sprawcą był on. Usłyszał zarzuty uszkodzenia ciała powyżej dni siedmiu w związku z czynem chuligańskim. Prokurator zastosował wobec niego środki zapobiegawcze. Dostał między innymi dozór do stawiennictwa raz w tygodniu w Komendzie Powiatowej w Nowym Dworze Gdańskim. Dostał zakaz kontaktowania się z pokrzywdzonym i zakaz zbliżania się na odległość nie mniejszą niż sto metrów.
Kim jest agresywny mężczyzna? Przede wszystkim po incydencie przestał być sołtysem, którą to funkcję pełnił niecały rok. Jacek Z ma trzydzieści osiem lat i wiemy, że od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pracował w Urzędzie Morskim w Gdyni. Jednak dosłownie kilka dni przed zdarzeniem pracodawca wypowiedział mu umowę. Może zatem sytuacja na drodze była wynikiem wzburzenia z powodu utraty pracy. Moglibyśmy tak pomyśleć, gdyby nie inne nagranie.